Dobierajcie środki do realizacji nakreślonego celu. Jedną z przyczyn decydujących o braku postępów w waszej pracy duchowej jest podejmowanie przez was różnych zajęć nie mających ze sferą ducha żadnego związku i to w przekonaniu, że zajęcia te nie stanowią żadnej przeszkody w dążeniu do wyznaczonych celów. Rzeczywistość jest jednak inna. Jeśli pozwolicie sobie spróbować i zakosztować tego czy owego, nie troszcząc się o rodzaj i jakość tych doświadczeń, wtedy z chwilą, gdy zdecydujecie się na rozwój duchowy, może się okazać, że już nie jesteście w stanie uwolnić się od owych doświadczeń. Jeżeli dążycie do szczytnych ideałów, a w szczególności do doskonałości duchowej, musicie być gotowi do częściowej rezygnacji z rzeczy doczesnych. Bo jakżeż człowiek, który noc spędził na rozrywkach, miałby być w stanie oddawać się rankiem skutecznej medytacji? Ustawicznie karmieni jesteście wskazówkami i metodami postępowania, a jeśli mimo to niektórzy z was nie osiągają postępów, to dlatego, że mają zbyt wiele zainteresowań i zajęć obcych sferze ducha, zabiegając o pieniądze, komfort życia, przyjemności czy pozycję społeczną. Nie uważam jednak, że wszystkie te sprawy należy zarzucić, ponieważ trudno je pogodzić z życiem duchowym. Niemniej przede wszystkim należy wyjaśnić kwestię celu i środków. Nie ulega wątpliwości, że ludziom właściwe są różne zdolności, tylko jak z nich korzystają? Komu lub czemu owe zdolności służą? Zaspokojeniu ich potrzeb płciowych, najedzeniu się i oddawaniu namiętnościom? Odtąd winniście więc postępować dokładnie odwrotnie, oddając wasze uzdolnienia w służbę szlachetnego ideału, ducha i światła. Jeśli dokonacie analizy własnej istoty, zauważycie, że wiele waszych pochodzących od Boga uzdolnień staje się ofiarą kaprysów niższej natury. A potem uskarżacie się: nie potrafię już zebrać myśli, mam pustkę w głowie. Nic dziwnego. Pragnienie i gromadzenie zbyt wielu różnych rzeczy musi nieuchronnie sprowadzać sprzeczności i wątpliwości. Spójrzcie na diament. Jego czystość bierze się stąd, że to jednorodna substancja, czysty węgiel. Domieszanie obcego elementu spowoduje, że przestanie być diamentem.
Uczniowie poświęcający się wiedzy tajemnej, którzy chcą wszystkiego skosztować, dotknąć, wszystko poznać i wypróbować, tracą walory diamentu, stając się nieprzejrzystymi kamieniami. Prawdziwy uczeń musi się skoncentrować na jednym, jedynym ideale, jednym, jedynym pragnieniu i musi się żywić jedną, jedyną strawą. Wtedy na pewno będzie żył w świecie światła.